Podstawa to kolana. To one decydują o tym, czy zrobimy to w sposób odpowiedni, czy nie. Nie mogą być zbyt blisko siebie, bo będziemy wyglądać wtedy bardzo sztywno, ale zbyt daleko to też nie jest dobry pomysł. To musi być płynny, elegancki ruch, taki trochę taneczny. Całkiem nieźle wychodziło to Lady Di, choć może trochę zbyt pensjonarsko. Jest mi bliższy styl Madonny, z pazurem nonszalancki, sexy. Umówmy się, że ta czynność decyduje niejednokrotnie o naszym sukcesie na czerwonym dywanie. Paparazzi tylko czyhają na to, aż się potkniemy.